Rozkręcić biodra, zastanowić się, w które chcecie podnieść. Hop, musicie rozkręcić biodra, zastanowić się, w które chcecie podnieść. Hop, musicie się lekko przesunąć na swoją prawą stronę i podnieść do góry. Jeżeli ramię chcecie podkreślić, to bardzo minimalnie. Tu przesuwam i podnoszę. Tu więcej się nic nie dzieje. Mogę aktywować prawe biodro. Przerzucam i pauzuję, żeby było tak, jak startowałam. W dół, aktywuję, pobudzam, przesuwam i w dół. Tak? Czyli biodra trzeba usiąść. Można to zrobić po prostu już kierując ciężar ciała na nogę, biodro lewe. Trochę się przechylić, żeby jednak było widoczne, że tu się coś dzieje. I wchodzę i już jest nic. Mogę wprowadzić biodro prawe, żeby jeszcze bardziej podkreślić ten ruch. Ramię nie prowadzi tak znacząco, czyli nie dotykam buzi ramieniem, tu nie o to chodzi, żeby nie podnieść. Tu już jest inny ruch, na razie ćwiczymy bardzo podstawy. Hop. Łokieć tam za bardzo go nie szturchać. Hop. Tu bardziej pracuję. O, widzicie? To, co robiłyście. Hop. Hop. To nas to wprowadza do falki bocznej. Czyli ląduję w dół. Mogę aktywować prawe biodro, żeby bardziej podkreślić ruch na lewe biodro. Przechylam się. Hop. I musicie się lekko przesunąć na swoją prawą stronę i podnieść do góry. Jeżeli ramię chcecie podkreślić, to bardzo minimalnie. O, widzicie? I w dół. Hop i w dół.